Tym razem pod lupę bierzemy wymianę, znaczy bardziej komunikat dotyczący wymiany oleju. Jak to robimy? Tutaj mamy przyciski set i select. Wyłączamy skuter. Teraz cały pic polega na tym, żeby przytrzymać ten przycisk, czyli przycisk set. I najzwyczajniej w świecie przekręcić stacyjkę. I co się dzieje? Puszczamy. Jeszcze raz. Stacyjka. I komunikat nam gaśnie. Odpalamy skuter. I komunikatu już nie ma. Ot i procedura, ale jakaś tam zawsze jest. Może komuś się przyda, bo w tych nowszych skuterkach to jest troszeczkę inaczej. Nie mogę tego niestety nagrać, bo takiego owego nie mam, ale tutaj mogłem pokazać, jak to wygląda. Czyli set i procedurkę wcześniejszą.